Jo, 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 z tej strony Sansy i ze mną jest dzisiaj Koleeeeees i mo gdzieś poszedł, bo jest na razie w innym świecie, więc subskrybujcie kanał, zostawcie suba, walnijcie dzwona i lajka.
Coś nagrywasz?
Kiedy wam się podoba, lajka poproszę. Dobra. Okej, duel. Dobra, walka się zaczyna.
A ja nie mam.
Aha.
A gdzie ty jesteś?
Czekaj, Koleeeees.
Bo ty do mnie nie dołączyłeś.
Tak. Mam go, mam go, mam go, mam go. Nie, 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 nie mam go. Nie mam go.
Dobra, to ja wyjdę jeszcze raz, bo
O nie, nie.
ja, ja do ciebie.
O nie, muszę już, muszę już tak wysoko skakać.
Ja już do ciebie wchodzę.
O nie. Zaczyna się. Nikt mnie nie widzi.
Trail!
O nie, już prawie było.
A ja już
Nie no, to było prawie blisko, tylko... Koleeeees, gdzie jesteś?
jestem tam, gdzie ja się z jakimś...
Ja idę na Space... A, y, Space Island.
Nie, ja się z kimś...
Okej. Nie, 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 nie chcę tradować.
Ej, mogę z tobą się streamować.
Mm. Aha. Mogłeś ze mną się stradować? Czekaj.
Nie, debilu.
Nie, czekaj, muszę... Muszę zużyć trochę... Ten.
A ja muszę dostać na Island.
Czekaj. Masz jakiś Island? Bo ja mam.
Ale nie wiem. Nie wiem.
Aha. Okej, czekaj. Zapomniałam o peta. Mam go.
Ja mam, ja mam ultra ten.
Tak, mam go, mam go.
Ja mam ultra shuriken.
Czekaj, czekaj. Nie mogę? Maksymalnie tylko dwie?
Nie wiem.
Okej, to... Nie chcę kupić za Robuxy. Czekaj.
Co ty już zacząłeś nagrywać?
No. Tak, nie, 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 nie. O, tak, udało się.
No.
Udało się, zaraz będzie wielki cios. Okej, teraz gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Próbuję wyskoczyć. Próbuję.
Tak, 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 tak. Nie, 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 nie. Nie. Eee, teraz będzie wielki cios. Okej, chyba wytrzymam tam. Wytrzymaj.
Nie. Nie. Ej, ej, ja se, a ja se zawalczę jakiś.
Aż tak tutaj miałem. Nie, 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 uda się, uda się. Tak, tak najpierw nie.
Ja też idę na walkę.
Nie, ja już nie idę.
Ej.
Dobra. Więc idę tam.
Idzie.
Okej, idziesz, idziesz.
Ej, jest dwa kile są.
Tak. Dwie kily, okej. Dobra, nieważne. Lecimy tam.
O nie, zastrzelił mnie.
Shurikenem?
No,
Na walce używam se niewidzialność.
ja próbuję ciągle skoczyć, żeby nie...
Tak, uda się, uda się, uda się. Uda się tam przeskoczyć. Tak, udało się. Teraz trzeba tak.
Nie,
Nie ma niej.
nie.
Nie ma nikogo. To zbieram na chi. To idę sobie tamtą chmurkę zbierać. Mm. Tak, tak, tak. Nie, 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 nie. Okej, ktoś jest gdzieś na mnie. Okej. Nie. Tak, uda się, uda się, uda się, nie, nie, nie. O, tak się udało. Okej, jestem. Tak, uhu.
Kogo?
Tak, doskoczę tam. Doskoczę. Tak, doskoczyłem.
Gdzie?
Doskoczyłem. Nie, tylko powiedziałem na, na widzów. Okej, dasz radę, dasz radę. Tak, udało się. Jest tam nowa is. Jest tam nowa wyspa. O nie. Okej. Dobra. Jest. Jestem już na nowych. Co? O nie. Ja myślałem, że tu jest. Czekaj. O nie. To jest trading walka. Myślałem, że to nowa.
Za wysoko jest. Ja, ja się boję. Tam. Ja się boję, lęk wysokości. Udało mi się. Nowy Island.
No mi przejdziesz do Islandii.
Dobra, więc na razie zatrzymujemy. Tylko muszę pomóc koledze sysy. Okej, słuchajcie, więc jesteśmy na walce, ale nie mogłem pomóc na koledze sysy.
O, ja cię widzę.
Włączę sobie niewidzialność.
O, ja cię widzę, Adam.
Nie widzisz mnie.
Widzę ciebie sobie
Nikt nie będzie mnie widzieć. Rozwalę jednego gościa. To chyba ja zabiłem ciebie, koles.
Nie. Ty rzucisz we mnie tym, niebie, żółtym tym.
A jeśli rzucił, to nie. Dobra, teraz. Jest. Jakiś goście. O, tam jest. Tam jest, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Dobra, nie, nie trafię hita, więc muszę uciekać. Muszę uciekać. Muszę uciekać. Teraz! Dobra, gdzie jest ten gościu? Tak, mam gemsy, a... Ej, co ze mną?
Masz trzecie miejsce.
Co ze mną?
Nie, to przegrałem.
A to jest... Naprawdę mam... O, mam jeszcze więcej. Za dwadzieścia milionów, nie no. Ale mam fajnie, już mam siedem double jumpsów, więc lecimy na, kol na kolejny Island, tylko chyba zdążę jeszcze tą jeden ostatnią Island. To nagrywamy jut-, to nagrywamy jutro o któreś, bo dzisiaj jest, no nie wiem, dzisiaj jest dzień nagrywania z YouTube'a. Znaczy dzień gry. Dajesz, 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 bo moja pety. Bum. Dobra, zbieram sobie jeszcze tego. Bo muszę mieć jeszcze...
Jest, jest! Nie, nie trafiłem.
Co to za chmura?
Gdzie to jest?
Chmurko!
To jest.
Tak, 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 udało się. Teraz co mam zrobić? Chyba na dzisiaj nie zdążymy.
Nie zdążę. Tak, może tu. Tutaj, na tym chmurce. Tak. Tak, udało się. Leć na ziemię. Szkoda, że jestem na Netherwall. O nie, muszę tą chmurę. Muszę tą chmurkę. O nie, nie chcę walkę. Dobra, subujcie kanał. Zostawcie suba i walnijcie dzwonka na razie.